Witam wszystkich w konkursie, w którym będzie do wygrania gift code do StarCraft Wings of Liberty. Będzie to klucz nie do pełnej wersji bez ograniczeń, ani to nie będzie wersja demo, którą można dostać za samo ściągnięcie gry. To będzie klucz, tak zwana beta, beta nie trial, coś takiego. Klucz jest na 14 dni lub 7 godzin grania. Trzeba sobie wybrać. <clears throat> Bardzo przepraszam. I to jest całkiem co innego niż wersja beta, bo macie dostęp do kampanii, do multiplayer, tak samo jak inni gracze w demo tego nie macie, więc to jest takie coś. I tak, nagroda jest mała, jakoś wielce niedroga, dlatego bo mały mam kanał, mało rozwinięty, mam tylko 6 widzów, więc nie zrobię na przykład na gift code do Minecrafta. Więc tak, jeżeli chcecie wygrać to subskrybujecie mój kanał, dajecie łapkę do góry przy filmiku i piszecie biorę udział. Losowanie odbędzie się 25 czerwca, w poniedziałek, wtedy ogłoszę zwycięzcę. Jeżeli chcecie, to wygrywajcie, polecam grę. I to jest więcej coś niż demo, a łatwo wygrać. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, może to wziąć od razu. Mówię, żeby nie było. Nie kupiłem tego klucza, tylko wygrałem go w innym konkursie, gdzie są takie same zasady i ten klucz, i wygrałem i mi przysłali go, że masz i ja go tak naprawdę nie potrzebuję, dlatego robię z tego konkurs. Piszcie jak chcecie i tyle. Jeżeli któryś z tych kryterii trzech nie będzie wymienione, to losowanie będzie nieważne. I tak, trzymajcie się, do usłyszenia, siemka. Oczekujcie wyników.